To się zgadza.
Już coraz lepiej.
Tak. Nie. Znak krótki, znak długi.
Aha. To tak?
Nie, pani nadała jeden znak długi i dwa krótkie. Czyli to jest literka D.
Zapraszamy do naszej zabawy. I jak postępy? A to nie chodzi o P Z K, raczej chodzi o samą ideologię, samą technikę. Ale trzeba też słuchać. Większość czasu jest słuchania. Ale lubię słuchać, tak? Jeżeli...
Stefan Paweł pięć, Stefan Natalia piętnaście, Paweł Natalia. Natalia piętnaście, Paweł
Jak lubię słuchać, no to jak najbardziej. W eterze jesteśmy, natomiast to nie jest rozumiane radio.
Ale będzie fajnie.
Chodź,
Dane, dane potrzebne, potrzebne dla korespondenta. Do kogo, kiedy, jak, gdzie, data, wszystko dokładnie jest napisane.
trzydzieści czterdzieści lat temu to taki internet.
Yy, tak,
Teraz, te, teraz też jest taki internet.
Nie życzymy sobie. Pan jest tutaj szpiegiem.
Tak, tak.
I to coś widać? Czy ty go tak oszukujesz, że to tak wiesz?
Nie. Chcę jakiś mały filmik puścić, wiesz. Nałożę muzyczkę i będzie fajnie.
Ale taką...
Nie, nałożę.